Podświadomość i emocje. Nasze emocje są silnie powiązane z podświadomością. Emocje zarówno przyjemne, jak i nieprzyjemne są głównym nośnikiem i elementem do tworzenia przekonań. Pomyślcie o tym, jak emocje wpływają na wasze codzienne życie. Ile to razy zareagowaliście emocjonalnie, a następnie żałowaliście swojego zachowania. Dlaczego tak jest? Bo emocje to podświadomość i często pojawiają się po prostu samoistnie. Przyjemne emocje, takie jak radość, miłość, satysfakcja, spokój, zachwyt, mogą prowadzić do tworzenia wspierających przekonań. Na przykład, jeśli ktoś dorastał w domu, gdzie rodzice z łatwością zarabiali pieniądze i kojarzyło się to z przyjemnymi emocjami, może wykształcić się przekonanie, że pieniądze zarabia się z lekkością. Taka osoba będzie prawdopodobnie podchodzić do zarabiania pieniędzy z większym optymizmem i łatwością, wierząc, że jest to naturalny i przyjemny proces. Będzie wręcz sama przyciągać obfitość. Z drugiej strony nieprzyjemne emocje, takie jak strach, smutek, złość, niepokój, mogą prowadzić do tworzenia destrukcyjnych przekonań. Na przykład, jeśli ktoś dorastał w środowisku, gdzie widział, że pieniądze można zarobić tylko poprzez ciężką i wyczerpującą pracę, może wykształcić się przekonanie, że tylko ciężką pracą można zarabiać pieniądze. Taka osoba będzie prawdopodobnie podchodzić do zarabiania pieniędzy z lękiem i poczuciem, że zawsze musi się bardzo wysilić, aby coś osiągnąć. Strach przed wystąpieniami publicznymi często wynika z dawnych doświadczeń zakorzenionych głęboko, głęboko w podświadomości. Może to być związane z negatywnymi emocjami doświadczonymi podczas krytyki lub upokorzenia w młodości. Podświadomość przechowuje te doświadczenia i automatycznie wywołuje lęk, gdy pojawia się potrzeba mówienia przed grupą ludzi. Dzięki pracy z podświadomością możemy zmienić te odczucia i lepiej radzić sobie w stresujących sytuacjach. Hipnoza pozwala nam dotrzeć do źródła tych emocji i przekonań, przetworzyć je i wprowadzić nowe, pozytywne wzorce. Na przykład możemy zastąpić lęk przed wystąpieniami publicznymi pewnością siebie i spokojem, co pozwoli nam lepiej radzić sobie w takich sytuacjach. Praca z podświadomością pozwala nam świadomie kształtować nasze życie, zmieniać ograniczające przekonania i tworzyć nowe, które nas wspierają, które są dla nas korzystne. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak hipnoza może pomóc Tobie w zarządzaniu emocjami i tworzeniu pozytywnych przekonań, zapraszam na sesję hipnoterapii lub konsultację. Link znajdziesz w opisie filmu.